Hello, hello, śmieszko, z tej strony HabiLive, w dzisiejszym materiale, moi drodzy, po dłuższej przerwie oczywiście wracamy z ocenianiem najlepszych, najśmieszniejszych, moi drodzy, TikToków. Jeśli wam się seria podoba, zostawcie oczywiście łapkę do góry, trzysta pięćdziesiąt łapek w górę, moi drodzy, i lecimy z kolejnym materiałem z tej serii, a cały odcinek przygotowała, moi drodzy, nasza moderatorka, czyli oczywiście Jessie, za co jej bardzo dziękujemy, a my lecimy. Ja w drodze na mida, aby wywalić się za zero. Ogólnie chyba każdy tak ma. Nie no, ogólnie topka, ogólnie topka, widzowie. Ja, każdy ma takiego gościa w teamie, który się idzie na mida, wywali specjalnie na zero. Bo to jest po prostu jego hobby życiowe. Chłop jeszcze w starego Standoffa grał normalnie, widzowie. Zobaczymy. Aż mnie uszy bolą, ty. <laughs> Nie. Nie. Typowy gracz normalnie Standoffa.
Я так подумал. Ты охуел в край, сука ебаная падла.
Nie rób tego mu. Jak normalnie ja bym siebie widział w jakimś tym.
Тебе пизда, я, блядь, два метра ростом, триста пятьдесят килограмм, нахуй, Stone Island, ебать, на левой руке, я тебя, я тебя убью, нахуй.
Chłop nie mógł go trafić, ty. No nie.
Не розстраюйся.
Gość nazwał to jak się masz. Jak się ma? <laughs> Ale dostał bombę, ty.
Nope.
To jeszcze stary Standoff. Matko. A tak poza tym to pa pamiętacie tego starego Sandstone'a, jeśli pamiętacie, zostawcie łapkę do góry. Najlepszy Sandstone, jaki kiedykolwiek, moi drodzy, był. Pomimo tego, że był ciemny. <laughs> Ale dostał bombę, ty. Nie, no nie.
Есть у меня сердце! И в нем есть добро!
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping it.
<laughs> Ej, co to w ogóle miało być, ty? Chłop się niby poddał, ale nagle wziął petkę i wygrał całą rundę. Pozdro. Ogólnie gościu mówi, żeby zaktualizować do najnowszej wersji Standoffa. I co to się dzieje w ogóle? Ty, ej, jakby takie coś było w Standoffie? Mega kozak, mega kozak. Grałbym częściej niż gram teraz. Ej, powiem wam trochę tak trochę I R L, nie? Tak mi się zdaje. Ale ogólnie to mega fajny zamysł. Pozdrawiam twórcę. Niezła akcja na bombsite B. Okej. No i, no i, no i co teraz, no? pięć na pięć, dwa na zero.
Jak ja bym tak kiedyś miał w standoffie, to ja bym chyba z meczu wyszedł. Ja bym normalnie już nie grał standoffa.
Nie ma żadnej gadki, panie.
負けて負けて負けて。
O nie!
負けて負けて負けて負けて勝って。
O nie!
負けて負けて負けて負けて負けて負けて勝って。負けて負けて負けて勝って負けて。
O nie!
負けて勝って負けて勝って。勝って勝って勝って勝って勝って勝って。竜を勝った。
No powiem tak, początek był słaby, ale końcówka jak najbardziej topka. Tylko grafika jakbyś polepszył, to by było super. Aha. Aha. No to takie ostrzały, nie? Widzowie, gdybym ja tak grał, to już dwa majory bym wygrał.
Synku.
Czyżby to był sezon dziewiąty? Ale już wiemy, że wyszedł, nie? Topka. Tutaj, moi drodzy, kot został posadzony. Dokładnie nie wiem, o co chodzi, ale zobaczmy. Nie. <laughs> Nie. Ej, to był, to był najsmutniejszy TikTok podczas tego oglądania tego materiału. Zostawcie, moi drodzy, pozytywny komentarz dla tego biednego kota. Chyba typowa gra w Standoffa na Sandstone. Po raz kolejny. No przecież każdy wie, że tak jest. A szczególnie u mnie na streamach, moi drodzy, na TikToku. Gdy, moi drodzy, odpalałem streamy, to, moi drodzy, każdy wie, że tak jest, więc ja was też zapraszam na streama, ponieważ dzisiaj odpalamy go nawet i wcześniej bym nawet mógł powiedzieć, nawet koło piętnastej zobaczymy, czy się da odpalić, więc spadajcie, moi drodzy, na TikToka, moi drodzy, mojego i też na Instagrama przy okazji i na pewno, moi drodzy, będzie ciekawie. Gościu to nazwał, moi drodzy, nice try. Zobaczymy, o co chodzi. O, jakiś triczek. Bardzo ciekawy, moi drodzy. Smołcza dorzucony. I co? Nice! Nie, no topka. Topka, naprawdę. Typ to nazwał po prostu standoff. <laughs> Zobaczymy, co to będzie, kurde. No i co? I ta, tapik i co?
Bomb has been defused.
No to niezła akcja. Ja to normalnie w szoku. Ale w ogóle, jak to w ogóle możliwe, ty? A co tutaj mamy? trzy do jednego.
Me chupo me me que po. Yeah, me chupo me me que po. Me que po.
No powiem wam szczerze, to mnie rozwaliło, ty. No to mnie rozwaliło, ty. Co jest grane? Ty, nawet mój TikTok jest. Klasa, klasa super, moi drodzy. Słuchajcie, wpadajcie na TikToka, moi drodzy, serduszko zostawiamy i lecimy, no. Słuchajcie, co jest tutaj ciekawe? Zobaczcie, moi drodzy, jaki to jest piękny TikTok. Zapakowali.
Nie, no nie! Jestem legendą!
No słuchajcie, moi drodzy, takich rzeczy się nie zapomina, słuchajcie, wbicie legendy podczas tego, gdy macie wielu cheaterów i oczywiście też oczywiście mamy dobrych enemy. To, moi drodzy, jest naprawdę niesłychanie trudna rzecz, a mi się udało, więc mam nadzieję, że wam też się to podobało i że zostawiliście za to łapkę do góry, kurczę, pod każdym filmem, w którym się oczywiście staraliśmy wbić tą legendę. Ja, moi drodzy, jestem mega dumny i przechodzimy do następnego TikToka. W ogóle jakaś dziwna nazwa tego TikToka. No dobra, lecimy. I co tutaj? Czemu to była inna muzyka, ty? Czemu to była inna muzyka? Zawsze tam jest Ulmany. No nie, ja, ja to znam, ja to znam. Nie. Jesse, nie możesz takich rzeczy dawać, ty. Bo to za mocne jest, kurde bele. Ale tak czy jak super TikTok, można, <laughs> czarny humor można powiedzieć. <laughs> O nie. Ty, złoty! Ty, ej, złoty, bez kitu. Cóż tutaj mamy za standoffa, zobaczmy. Co jest grane? Czemu on skoczył tak sam? Przecież tam powinien być jakiś gościu, ty, który go boostuje. Harry Potter w standoffie, ty normalnie. Nie ma jak to zawalić na pełnym speedzie. Essa. A to jest mocny edit zawodnika, który ewidentnie w C T z białkiem wita się na dzień dobry i żegna na dobranoc.
Aguenta. Sequência vai, vai, toma, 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 toma.
Nie, no to mi się podoba, widzę, to mi się podoba, naprawdę bardzo mocny TikTok i mega super. Pozdrawiam twórcę i pewnie jak gracie sobie w Tero i macie mocnych enemy, którzy grają w C T, to zawsze, moi drodzy, tak, zawsze do tego podchodzicie, że team, wasi enemy, moi drodzy, są jak ten gościu, a wasi teammatesi są jak, no, moi drodzy, Pinokio. Chudzi i drewniani. O kurka wodna. No i powiem widzowie, naprawdę mocna akcja. Pozdrawiamy twórcę, bo naprawdę fajnie zagrał. Też widziałem sobie takie zagranie i chyba będę je praktykował. A teraz, moi drodzy, po prostu zwykła gra na trybie rankingowym. No normalnie jakbyście grali rękę na, moi drodzy.
Typowy ziomek, moi drodzy, z skinami Nameless, które kosztują więcej niż niejednych dom. Pozdrawiam. Oho. Kto tyle fleszów wrzuca, ty? No to Jezu, ciupami mujają, ty. No chłop normalnie milion fleszy dostaje. No ja też tak mam. Jeśli też tak macie, zostawcie łapkę do góry. Dobra, słuchajcie, dla mnie, dla mnie to już jest dość. Dla mnie to już jest dość. Ja, ja nie rozumiem w ogóle tego wszystkiego. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę do góry, bo pewnie, moi drodzy, wiecie, że trzysta pięćdziesiąt łapek do góry i będzie kolejny odcinek z najlepszych, najśmieszniejszych, moi drodzy, TikToków.
Сигма boy, сигма boy. Каждая девчонка хочет танцевать.
E, słuchajcie, moi drodzy, to jest jeden do jeden, jak ja, moi drodzy, startuję sobie meczyk solo. Naprawdę wam mówię, naprawdę, to jest... O kurka wodna, Standoff trzy, czy to jest prawdziwe? Czy za niedługo wyjdzie Standoff trzy? Zobaczmy.
Разцветные таблетки занимают мой зиплок. Проводок, тоже чувствую приход. Так похожи на конфетки, но эффект от них не тот. Растворяем кровоток, бьем шарпу как молоток. Разноцветные таблетки растворяются слюной. Кто-то там под кислотой, кто-то покурил Конфетки, но эффект от них другой.
Nie no, chłopiec za mocny, ty. A szczerze mówiąc, gdyby tak wyglądał Standoff trzy, to ja, moi drodzy, śmiem twierdzić, że wielu graczy, którzy grają, moi drodzy, w C S A bądź, moi drodzy, Valoranta, z wielką chęcią by zaczęło grać w Standoff trzy, gdyby oczywiście to była wersja komputerowa. Co o tym uważacie? Napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, a także zostawcie łapkę do góry. Jak oni to robią, moi drodzy? To jest pytanie. Nie. <laughs> Chłop się poświęcił, moi drodzy. Rzucił mu swoją broń nawet, a ten nawet fraga widzowie nie zrobił. I od razu zginął, ty. Ale tak się jak naprawdę fajny TikTok. Serio, taki trochę prawdziwy, nie? Wow. Ej, naprawdę, gość rozdał pięknie. Jeśli gra na pececie, olać to. Ale tak czy siak, rozdał naprawdę fajne trzy głowy. Wow. No to klasyczek. Klasyczek, moi drodzy, na prowincji. No klasyczek, można powiedzieć, kolejny.
Kurwa, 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 kurwa.
To jest pra, to jest, na, to jest prawdziwa runda. To jest, moi drodzy, prawdziwa runda typowego Polaka grającego w Standoffa. Naprawdę wam mówię. Jeśli też tak macie i macie takiego ziomka, wiecie co robić. Nowa fizyka w Standoff dwa. Zobaczmy.
Long.
Co jest grane z chłopem, ty? Nowa fizyka. Chłop wyleciał jak Adam Małysz. A to tylko był granat.
Это что, бомба?
<clears throat>
Как ее? А что с ней делать? Как ее это, а ну... Ой, это кто? А, он уже убит. А что? А, ой, это же мой, это же мой, это же мой, стой, стой, подожди.
Okej, wiecie co, czasami tak mam, serio. I powiem wam, że idzie się wystraszyć. Nie, dobra, dobra. <laughs> Paruwa w ręce i jazda. Polak rodak, widzowie, Polak rodak.
One thing is true. I will be champion one day. I promise. I promise.
To, moi drodzy, lubimy. O to chodzi.
Нихуя себе, блядь.
No tak, no to jest Polak gra w Standoffa, moi drodzy. Moi drodzy, i to będzie na tyle. Jeśli wam się oczywiście odcinek spodobał, to zostawcie łapkę do góry i oczywiście zapraszam was jutro na, na odcinek, a jeszcze dzisiaj zapraszam was oczywiście na streamka na TikToku i możliwe, że też na YouTubie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się, do usłyszenia i hejka!